Zadanie kolejne z porównywania liczb. Tym razem będzie to, będą to pierwiastki. Dla każdej z podanych liczb znajdź dwie kolejne liczby całkowite, tak aby jedna z nich była mniejsza, a druga większa od tej liczby. I mamy pierwiastek z jedenastu. Tutaj można sobie przypomnieć taki temat z klasy siódmej, jak szacowanie pierwiastków. I teraz tak, mamy pierwiastek z jedenastu, to jaka liczba będzie mniejsza od pierwiastka z jedenastu i całkowita? No to mniejsza liczba od pierwiastka z jedenastu to są takie, które mają pod pierwiastkiem mniejszą liczbę, czyli na przykład pierwiastek z dziesięciu już będzie liczbą mniejszą, ale pierwiastek z dziesięciu to nie jest liczba całkowita, ale pierwiastek z dziewięciu już tak. Więc tutaj można by było zapisać, że na pewno mniejsza by była pierwiastek z dziewięciu, a to jest całkowita trzy. Natomiast większa od pierwiastka z jedenastu, no to szukamy najbliższej większej, z której da się pierwiastek wyciągnąć. No to to by był pierwiastek z szesnastu, czyli to jest cztery. No i tutaj było takie polecenie, żeby dla każdej z podanych liczb znaleźć dwie kolejne liczby całkowite, tak aby jedna z nich była mniejsza, a druga większa od tej liczby, czyli to by było trzy i cztery w przypadku jedenastki. Potem mamy pierwiastek z dwudziestu trzech, no to teraz mniejsza, z której można wyciągnąć pierwiastek, no to będzie pierwiastek z, z szesnastu, potem większa to z dwudziestu pięciu, czyli szesnastu, czyli czwórka, a kolejna większa to by była pierwiastek z dwudziestu pięciu, czyli piątka, czyli pomiędzy czwórką i piątką byłoby dwadzieścia trzy. Potem mamy dwa pierwiastki z pięćdziesięciu. No to tutaj sobie piszemy, tutaj to dwa pierwiastki z pięćdziesięciu, tylko że najpierw można tą liczbę ogólnie dać całą pod pierwiastek, bo wtedy będzie nam łatwiej te liczby znaleźć, bo jeżeli damy tą dwójkę pod pierwiastek, to ona musi tam iść jako czwórka, tak? Jakbyśmy mieli dwa kwadrat razy pięćdziesiąt, to to jest to samo, ponieważ z tego dwa kwadrat by wyszła dwójka przed pierwiastek, czyli to jest cztery razy pięćdziesiąt, czyli to jest to samo, co pierwiastek z dwustu. Więc możemy sobie wziąć teraz liczbę całkowitą, która będzie mniejsza bądź większa od pierwiastka z dwustu. Czyli tak, patrzymy sobie, jakie to będą liczby. No na pewno będzie to liczba większa, ta mniejsza niż pierwiastek ze stu. To jest dziesięć razy dziesięć. Potem jedenaście razy jedenaście to będzie jeszcze za mała. Później dwanaście razy dwanaście to jest sto czterdzieści cztery. Potem trzynaście razy trzynaście to jest już sto sześćdziesiąt dziewięć, a czternaście razy czternaście to już szczerze nie pamiętam. Sprawdzę sobie, ile to będzie.
czternaście razy czternaście to jest sto dziewięćdziesiąt sześć, czyli jeszcze pasuje. Czyli to by było pierwiastek ze stu dziewięćdziesięciu sześciu, co jest czternaście, czyli to byłaby czternastka, więc kolejna większa to musi być piętnastka, bo to by był pierwiastek z dwustu dwudziestu pięciu. Także możemy to zrobić w ten sposób. E, możemy też zrobić w ten sposób ten przykład, że bierzemy sobie najpierw pierwiastek z pięćdziesięciu i patrzymy, jaka liczba będzie mniejsza i większa. No to mniejsza będzie pierwiastek czterdziestu dziewięciu, czyli siódemka, a większa, no to będzie wtedy tutaj ósemka, pierwiastek z sześćdziesięciu czterech. I teraz skoro tu jest ta dwójka, to ja sobie też daję tutaj razy dwa, tak, żeby wszędzie tu się zrobiło razy dwa. Muszę to zrobić równoważnie, czyli tu będzie wtedy czternastka, tu będzie dwa pierwiastka z pięćdziesięciu, tylko że wtedy tu nam wyjdzie szesnastka. Więc, e, tutaj nie do końca to będzie pasowało, bo tu po prostu będziemy wiedzieć, że ta liczba będzie na pewno pomiędzy czternastką a szesnastką. Ale tu mają być dwie kolejne. Więc no po prostu ten wynik tu jest dokładniejszy jednak, tak? Bo tu wiemy, że pomiędzy czternastką a piętnastką. Też możemy to sobie sprawdzić na kalkulatorze, jeżeli robimy takie zadanie, czy na pewno tu nam wszystko wyszło dobrze, więc sobie od razu może sprawdzimy dla pewności. Czyli tak, pierwiastek z pięćdziesięciu, jak sobie damy na kalkulator, to jest powyżej siódemki. Jak damy razy dwa, to wychodzi czternaście przecinek czternaście, czyli to się zgadza dokładnie, że to jest powyżej czternastu, czyli pomiędzy czternastką a piętnastką. Czyli jednak ten sposób jest lepszy, żeby po prostu, jeżeli jest jakaś liczba, to włączać pod pierwiastek, bo pokazało nam tutaj to, że jednak ta metoda jest dokładniejsza, chociaż ta też pozwala oszacować ta liczba, pomiędzy jakimi liczbami jest, no ale już nie są one kolejnymi liczbami. Także to już sobie akurat usuniemy. I teraz e, kolejny przykład, mam pierwiastek trzeciego stopnia z dziewięciu, to tutaj na takiej samej zasadzie, tylko że e, tu musimy dać liczby, e, no bo mniejsza liczba od pierwiastka trzeciego stopnia z dziewięciu to będzie pierwiastek trzeciego stopnia z ośmiu, prawda? I to jest dwa, więc tu będzie dwójka, a tu w takim wypadku musi być trójka. Teraz mamy ujemne. Z ujemną musimy uważać bardzo, bardzo, e, bo jak mamy ujemną liczbę, to to jest tak, że tu ma być mniejsza, prawda? A tu ma być większa. Ja sobie sama tak zapisuję, żeby się nie pomylić tu, bo tu łatwo się pomylić. Czyli tu ma być mniejsza, tu ma być większa, czyli y, liczba, która jest mniejsza na minusie, jest liczbą większą, prawda? Zawsze. Wartość ma większą, ale ma minus. Więc tu musi być po prostu więcej, czyli robimy tak jakby odwrotnie, tak? Jeżeli na minusie. Czyli żeby było więcej, no to musi być pierwiastek z szesnastu, tak? Czyli to będzie po prostu cztery.
Czyli tu by było minus cztery, a tutaj będzie w takim wypadku, jak tu była większa, to tu będzie mniejsza, czyli no to trzy, tak? Czyli minus trzy. Czyli pomiędzy minus czwórką a minus trójką będzie minus pierwiastek z piętnastu. Kolejny przykład, to mamy tutaj pierwiastek z sześciu dziesiątych, no to wiadomo, że, że liczbą, która będzie całkowita od ułamka yy, najbliższa, no to będzie jedynka, tak? Czyli pierwiastek z jedynki będzie liczbą większą, bo pierwiastek z jeden, natomiast mniejszą od jedynki jest o jeden, zero. Czyli będzie tu po prostu pierwiastek z zera, czyli zero, bo zero jest najmniejszą liczbą, z której pierwiastek jeszcze możemy wyciągnąć, ponieważ z liczb ujemnych już pierwiastków nie wyciągamy, bo ta liczba pod pierwiastkiem zawsze musi być większa bądź równa zero, to warto pamiętać. I ostatni przykład, tu mamy ujemny pierwiastek trzeciego stopnia z trzydziestu, no to tu pamiętamy, że jak mamy liczbę ujemną, to tutaj musi być ta mniejsza, to ta większa na minusie. Czyli więcej na minusie, bo tutaj na pewno, żeby było mniej na minusie, to najbliższa będzie minus pierwiastek trzeciego stopnia z dwudziestu siedmiu, prawda? Czyli po prostu trójka, czyli minus trójka, stąd tu no ta dalej od zera w lewo, no to będzie minus czwórka, czyli tu musiałoby być minus pierwiastek trzeciego stopnia z sześćdziesięciu czterech, czyli pomiędzy minus cztery a minus trzy.